Witam, szanowne grono graczy. Gramy na niezłej petardzie. Innymi słowy, wieża zagłady. Nowa bójka. Przezabawna jest. Ja już ja już zagrałem to chyba z sześć razy. Powiem wam, że naprawdę fajnie. Są różne strategie <laughs> wyboru talentów, bo wybieramy to oczywiście talenty w tej bójce, ale powiem wam, że jest taka sie- siekieryzada, że tak powiem. W szczególności jak się wybierze pierwszego ulta, czyli pocisk, później na dwudziestym levelu, że on powraca i właściwie koło tych ołtarzy przelatują same pociski. Czasami była śmieszna sytuacja, że nie można było tego po prostu wziąć. Ale powiem wam, że naprawdę fajna sprawa. Oczywiście większość tutaj ludzi gra na jednak e, zasadce, innymi słowy ukrywamy się w taki oto sposób i mam sto procent przy pierwszym uderzeniu. Bardzo fajnie się zasadzki robi przy kapliczkach, przy ołtarzach. Tak więc zapraszam was na jedną rozgrywkę. Będzie na pewno zabawnie. A, <laughs> zdecydowanie. Oczywiście hordziaki for the horde. Uh, I must say that hammer is not the best hero. Okay, man, no problem, mój też. Tak więc, moi drodzy, szarż! Szarża naprzód, Shogun z nami jest, to wygramy wszystko. Ja jeszcze niestety, no, chory wciąż, więc będę wam tutaj troszkę dźwiękami yy, zasadzał. Ale lecimy tutaj już na kolegę. Hmm, a na dwóch kolegów. O, pod wieżyczkę go rzuciłem bardzo fajnie. Tego, i tego, i tego. O! O! A więc czasami warto w ogóle się nie rozkładać e, trybem oblężniczym, no bo po co właściwie? Nie dostajemy żadnego buffa na, przy walce z e, bohaterami. Jedynie to, co zasięg jest istotny. Ale po, popatrzmy na to, na przykład lecimy do pana, on już ucieka, a ucieknie mi. Ale dostał dwa pociski całkiem konkretnie, więc... I tu jeszcze jeden pocisk. Miny nie są aż tak efektywne niestety, powiem wam. Czy fajnie je rozstawić w takich newralgicznych punktach, jak ktoś się na przykład tutaj wpakuje, to dostaje taką całą serię min w, prosto w twarz i jest bardzo fajnie, przyjemnie. Okej, ja się to rozstawię. Oczywiście można też e, trybem oblężniczym się przemieszczać w niewidzialności na przykład. Tak więc też fajna sprawa. Pum! sto osiemdziesiąt siedem punktów obrażeń. <laughs> Ha, ha! Dobrze, dobrze. O! Zasadził się na mnie Doki. Może ja się zasadzę na Dokiego, co? Ale widzę, że tutaj prowadzą tryb oblężniczy już. Spróbujemy go załatwić. Okej, czekaj, czekaj.
Pum. Pum. Don't die! Dobra, no to tego załatwimy.
Wróg zabity.
Ale tu się zasadzimy na niego, słuchajcie, zasadzimy się. Albo właściwie może nie. Weźmiemy sobie leczenie. O, i, i jedziemy na dół. A właściwie to wezmę sobie leczenie tutaj na atakach. Czemu by nie? Zobaczymy, jak nam pójdzie. Ja idę na bota. Przydałoby się tego gościa zdłamsić tutaj. Okej, moi drodzy. O, z tej strony się mnie nie spodziewałeś, co?
Nareszcie ołtarze są gotowe. Bohaterowie, zajmijcie je, tylko się pośpieszcie. Nasze wieże ostrzeliwują władcę kruków.
Spryciarz. Ale trafi mnie.
Kraina należy do mnie.
Pum, pum.
Grobodzierżco.
<laughs> Oni mnie zabiją, no zabiją mnie, no zabiją mnie. Trzech tu jest ich.
Tego.
A, ale było fajnie, no cóż. Ale wzięliśmy. Eee, o nie, wzięliśmy tylko jedną. Z tego co widzę. O, to smutek mnie ogarnia. No dobij go, o, dawaj, ładnie. Uważaj, tutaj cię atakuje. Uważaj, petarda! Który petarda? Dobra, idziemy po, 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 po expa. Sołkowanie linii, moi drodzy. Oczywiście tak naprawdę, jak się rozłożymy tutaj e, przed fortem w czwórkę na przykład, no to ten fort pęknie szybko. O, tutaj chłopie ci biją. Cowman. Jak widzicie, zmieniłem sobie tryb e, e, operowanie kamery. To jest bardzo fajna rzecz. Polecam, żeby na przykład na spacji sobie wrzucić włączenie i wyłączenie śledzenia kamery, bo przy jakichś tam akcjach konkretnych e, zdecydowanie warto sobie włączyć śledzącą kamerę, a normalnie można ją wyłączyć. Dość całkiem pozytywnie się w taki sposób operuje. Niestety przegonili mnie tutaj z góry. O, tu się rozłożyli.
Wróg zajął wieżę.
No ja już jadę tam, spróbujemy kogoś zabić. Jeden martwy. Tutaj poczekamy na kogoś. No, to czas, czas ucieczki. O, o, uwaga. No to mamy, mamy problem. Fajnie jest tutaj, jak weźmiemy sobie właśnie leczenie. I bardzo fajnie jest później, jak sobie weźmiemy tarczę, a, która daje nam konkret. Dobra, czekam na nich. O, trzech, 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 trzech! Stary, już nie mam życia, nie?
Ołtarze powstają.
<laughs>
Przygotujcie się. Musimy je zająć pierwsi.
Kurde, ołtarz na dole. W sumie ważna sprawa. Sorry, dude, muszę iść po życie. No nam już wzięli. O, bardzo ładnie oni to zrobili przed tym. No jak ktoś tam musi jechać, jak widzicie, problem jest, bo nikt się tam nie wybiera, nasi giną. No to ja może pojadę, może będę miał farta i przejmę. Za pięć sekund.
Moja władza w tej krainie rośnie coraz bardziej.
No dojadę gdzieś tu za pięć sekund. dwa, jeden. Dobra, jestem.
Ołtarze są gotowe.
Jestem. I got it, I got it!
Zajmijcie je, zanim zrobią to pachołki władcy.
Ah, no, I not got it. O, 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 o! Dobra, przejmuję, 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 przejmuję. Przejmuję. Fuck, przyjechał nowy.
No. A, chciałem mnie rozwalić.
Uważajcie, właśnie straciliśmy wieżę.
No, no jaki farciarz! Mogłem go nie odrzucać. <laughs> Ciekaw.
Poślijcie jego sługi do grobu.
No! Myślałem, że jednak powróci, ale, ale nie. <laughs> O Boże, jaka zabawa. Naprawdę. Ale przy dziesiątych levelach to zobaczymy, będzie, będzie totalna rzeź. No, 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 uważaj, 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 uważaj. Dobra, ten gościu umarł. Ale totalna bitwa. Ale szoku, no oni się odkryją zaraz. Dobra. No i, no i zabili go, no zabili go, no zabili go. Ja postanowił w ogóle olać i puszować. No trudno. Będą mieli dużą przewagę już. ośmiu punktów. To jest sporo. Dobra, lecimy na dół. Będziemy bronić. Na przykład trzema tankami rozstawionymi. Jak, jak, jak można się tu bronić?
Wasi padają jak muchy.
BUM! Da się jednak! Die, bitches! Oh shit! No tu macie! Yeah!
Nie pozwólcie im zająć naszej wieży.
Bum. O, nie, nie. No ale to przejęli, no.
Władca kruków stracił wieżę.
No musieli, no.
Co za pech.
Nie było innego wyjścia. Kurczę. Dobra, walczymy do końca, nie ma poddawania się. Widzicie tutaj pani, pani Or... O, Orcza Hammer z Hordy. Chodzi tutaj czysty fantak, więc moi drodzy, spróbujemy się tu zasadzić od tylca na nich. Zmusiliśmy ich do odwrotu. O, teraz mam średnią kamerę. O, przepraszam. Kurczę, ale tu jest wieża do, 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 do rozwalenia.
Kolejna wieża jest. Bardzo dobrze.
Cholercia. Dobra, leczymy się.
Dwóch zabitych.
Idziemy po... O nie, idziemy trzydzieści osiem sekund. Chyba chłopaki, bierzcie to tam. Wy tu szybko czyściu, czyściu. Spróbujemy coś puszczać, cokolwiek, kurde.
Jeszcze jeden ołtarz. Jeszcze jedna bitwa. <laughs> Bardzo dobrze. Kolejna wieża jest.
Coś to mamy działo. Działo, działo, działo. Nie zawahamy się go użyć. Szybko, szybko, szybko. Dobra. Dobra, pakujemy się stąd, pakujemy się.
Ja wieżą.
Ruszajcie! Nie pozwólcie, żeby ołtarze wpadły w dzwony władcy.
O kurczę! Ale mega! <laughs> Okej, ale fajnie było, jakby ktoś wziął. Jeszcze mam jedną, jedną petardę, chciałem powiedzieć.
Niechaj rozpocznie się
Dobrze! Dobra, bierzemy bota, bierzemy bota.
Jedna z naszych wież wpadła w ręce wroga.
Bam, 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 bam. I fire! Woohoo! Genialnie. Open fire, sir. <laughs> Genialna muzyka jeszcze ze StarCrafta. Może nie będę wam śpiewał, co? Zdecydowanie. Słuchajcie, ostatnio przeglądam sobie streamerów Heroes of the Storm, streamerów, których fajnie byłoby pokazać, streamerów, których fajnie byłoby oglądać. Zdecydowanie brakuje takich streamerów i jeżeli macie jakiś pomysł, no, znacie jakichś polskich streamerów, którzy zaczęli streamować i fajnie się zapowiada, to dajcie znać, możecie wkleić ich nawet linki pod, pod, pod tym filmem. Ja sobie to będę przeglądał. Ło, raty, ile rakiet to leci. Może kiedyś, znaczy nawet myślę zrobić taki film promujący, pokazujący tych streamerów z Hotsa. Bo tego jest tak jak na lekarstwo. Naprawdę, jak szukałem przez dłuższy okres czasu, kogo by oglądać, to kurczę, wszystko się sprowadza do tego, że muszę iść na koreańskie jakieś gry, albo czasami po prostu trafię na jakiś fajny, fajnego gościa z zagranicy. A, no ale Koreańców za bardzo się nie da oglądać, bo oni mają swój, swój, swój świat. I, i nic nie rozumiem, co oni mówią, czy piszą nawet na czacie, więc to jest problem. Ach, ale złapaliśmy dobry flow. Ooh, yeah.
Niechaj wzniosą się ołtarze!
Fajnie byłoby to... O, tu zrobię zasadzkę.
Nasza wieża została zdobyta.
Uwaga, zasadzka. Mhm. Ach, źle wziąłem. Uhu. Dobrze. Czekaj! No nie, leczenie wrzuciłem za późno.
Serii. Mordercza seria.
Ale dobra, daj mi, daj mi działać, daj mi działać. Co ja wziąłem? Miałem kamienną skórę wziąć.
Oto powracają ołtarze.
Zrobiłem wziąłem zasięg. Aha, zasięg wziąłem. No dobra, zasięg może być.
Bohaterowie, zajmijcie je! Szybko!
Ej, panucki. Tutaj biorą. Biorą! Jak będzie dwudziesty level, to będą latać rakiety w ogóle. Czad nieziemski. Na dole byście wzięli ten. No, rakietka. Ale na dole easy. Nikt, nikt się nie pofatygował na dół. Bo dwóch ich nie żyje swoją drogą. Ja też jestem martwy. trzy, trzy, D, dwa, sześć, trzy, yeah! Wszyscy mają praktycznie po trzy, jeden ma pięć. Tutaj mamy siedemnaście, siedemnaście, wyrównała, powiem wam, patyczka, bardzo fajnie. No ale teraz wyprzedziliśmy ich, to jest to znacznie. O to chodzi. Dajmy czadu. Chłopaki, pomożecie mi? Aha, my nie potrzebujemy tego, dobra. Ale możemy ich przepchać. O. Możemy ich przepchać, proszę państwa. Więc spróbujemy ich przepchać.
Wróg zajął wieżę!
Dobra. Jedziemy, jedziemy, jedziemy. Rozwalamy to zawczasu. Nie rozkładam się, atakuję od razu. Atakuję. Dobrze. I open fire! Poszło! Tu sobie stanę. Mam zwiększony zasięg, więc mogę naparzać. Zwiększony zasięg daje nam przewagę.
Kolejna wieża jest pod moim.
Jak cokolwiek tu podejdzie.
O.
O, to defujemy, defujemy. Tutaj idą stwory, idą stwory. Ale oni nie zajrzyli. O! No, niech się załaduje nam tutaj. Nie, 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 nie.
Poślijcie jego sługi do grobu!
No szkoda.
Ich twierdza już nie istnieje.
Ty, a gdzie jest tu heal? Nie ma heala. No nie, no mam za mało życia. Dobra, to ja w takim wypadku wracam po życie. Nie ma co się tu stresować. Jedziemy.
Bohaterowie, ołtarze znów powstaną.
O, trzy są akurat, będę miał full hapsy. Co jest, to jest spoko.
Twierdza stracona.
Trap, pułapkę, no ja tam przyjadę na pułapkę bardziej. Ale byśmy dwie, dwie góry wzięli. O nie, nie, dobra, nie, nie. Już jedziemy tam, gdzie mamy jechać. Tu. Stawi się, mój zasięg trochę wzrośnie.
Straciliście twierdzę, bohaterowie.
Pyk. Pyk.
Twierdza przeciwnika padła.
Zobaczymy, czy ktoś tu jest. Nikt tu, nikogo tu nie ma. Jest niesamowite. Jeszcze przywalę wam z rakiety!
Pokażcie władcy kruków, jak daleko sięga moja władza.
Leci, uwaga, leci, leci, leci. Woo! Ho, ho, ho! Gościu uciekł z jedną kreską. Bajecznie. Dzień dobry, proszę pana. Rivid z tej strony! Ale zostawiamy tu pułapki. Idź tam już, możesz to przejąć, chociaż... O, widzicie. O, orbitująca zasadzka. Ale tu przyjedzie, on na pewno przyjedzie. No. Jedynkę wcisnąłem i, i wskoczyło mi. Panowie, co wy robicie? Mi się pysie, no. Kudłaczki takie ukochane.
Władca kruków padnie pokonany u moich stóp.
No, rozstawimy się i będziemy tak stać. <laughs> Good idea, ale dobra, ja tu idę. O shit!
Śmierć?
Dobra, dałem wam cel? <laughs>
Tego.
Jeszcze nie. Wciąż mamy dużo do zrobienia.
No to widzę, że walka pozycyjna. <laughs> Ostrzeliwanie się. Okej. Zmień pozycję, stary, bo ci zajadą, nie? O, pięknie wystrzeli pocisk. Dobrze. Ja czterdzieści sekund i wyleci mój. Będzie tu orbitować. Stanę sobie gdzieś tutaj i wystrzelę pocisk, żeby przelatywał przez dwa. Dobrze, dobrze. Ktoś by tutaj mógł stanąć. Go forward tutaj. Chodźcie do krzaków, do krzaków, do krzaków. O, o, Shogun. I teraz ty bierz, ty bierz, ty bierz. Dobrze, dobrze, Kari, dobrze. Bardzo ładnie. <laughs> Szkoda, że mnie nie słyszą. Chociaż może dobrze, że mnie nie słyszą. No, brawo, taktyka. sto procent. Okej, lecimy teraz tutaj. <clears throat> Dobra. Papam, papam. Ciśniemy na ten fort.
Twierdza stracona.
Ten fort żeśmy stracili. Did it. No, sześć dwadzieścia siedem. Jakbyśmy zrobili jeszcze bossa. O, tutaj. Piękna gwardia.
Zniszczona.
Dobrze, idziemy teraz na dół. O, właściwie to jest dobry pomysł, żeby to przepchać. O, jesteś mój.
Wasi wrogowie padają jak muchy.
Mega. Cel zlikwidowany. Ciśniemy. Ciśniemy, panowie, nie ma czasu. Przepychamy tą trójkę, ale to chyba wejdzie nam, wejdzie, wejdzie jedna. Dobra, przepychamy dwójkę w takim wypadku.
Twierdza przeciwnika padła.
Przepychamy, przepychamy, przepychamy.
Wróg zniszczył twierdzę.
Ho, ho, ho. To było mocne. Zostawimy tu miny w chaszczach. Przeważnie petardy mają to do siebie, że wchodzą do chaszczy e, i tam koczują. E, to jest taka linia obrony petardy.
Gotujcie się. Ołtarze wyłaniają się z wieży.
Uwaga!
Wróg zniszczył twierdzę.
Dobra, spróbuj to zniszczyć.
Ich twierdza już nie istnieje.
A ja się to przyczaję. To jest taki przyczajony Rivid. Narąbię tutaj min ile wlezie. Robimy trapa. O, naprzód! Ładnie! Teraz tego! To jest wojna totalna, moi drodzy. Wojna totalna. O, shit!
Zawiedźcie mnie.
Hmm.
Nie żyje.
Ale bierzemy jedno. I będzie lecieć pięć pocisków i jeden punkt został.
Niechaj rozpocznie się ostrzał.
To było dobre, powiem wam. Jakby nas było więcej tutaj, to byśmy ich roznieśli. <laughs> Boże, rozłożył się.
Rozłożył się. Zamiast strzelić od razu, to trzeba, niektórzy mają taką manię, że muszą się rozłożyć. Tryb oblężniczy. Ale pięknie wysnajpował gościa. Teraz jest naprawdę dużo, sześćdziesiąt sekund, to znaczy minutę ponad.
Twierdza stracona.
O, lecą już pociski, jak widzicie. Co ja wziąłem? Orbitujące pociski, dobra.
Straciliście twierdzę, bohaterowie.
No ale wszystko wzięli i przejęli nam jeszcze, więc...
Wróg zniszczył twierdzę.
Widzicie, co oni robią?
Twierdza zniszczona.
Ale bossa, ja bym bossa zrobił. Dobra, robimy ten, robimy przewrót majowy. Jedziemy tylko po bossów. Ty, ty, ty.
Twierdza stracona.
Zobaczymy, czy, czy my będziemy mieli... O Jezus, jak on się rozstawił tutaj. Ale dobra, ciśniemy. Ciekawe, czy oni skumają, ale oni nie skumają w ogóle.
Straciliście twierdzę.
Okej, G G, well play!
Nasza baza
Tak więc to był, moi drodzy, odcinek pod tytułem Szaleństwo Petardy. Nowa bójka, bardzo fajna, przyjemna i zabawna zdecydowanie. Tak więc dziękuję za uwagę, trzymajcie się, hej.